Witam wam, was już, e, czekajcie, w czwartym odcinku, tak. Witam was wszystkich serdecznie w czwartym odcinku z serii Minecraft Podróżnik Znikąd, tak. E, nie jestem zbyt daleko, ale odkryłem coś, co... Oh shit. Coś, co jest dość dziwne. Ten creeper właśnie. Czekajcie, bo one mi tu będą przeszkadzały bardzo. Chcę... Chcę tam wejść. Wow, ale jaskinia. Mam tutaj. Wow. Ale jaskinia. Wow, ile węgla. Hm. Na szczęście ja mam węgla dużo. Znaczy na szczęście po prostu nie chcę go wydobywać. Wow. No jednak jednego sobie wydobędę. O, żelazo. No, no, jaskinia jest wielka. Ogromna. Ej, ludzie. Wow. Ej, bez jaj. Ogromna jest ta jaskinia. Kiedyś sobie ją zwiedzimy. Ale właśnie odkryłem coś. Co? Tylko muszę tam teraz wrócić szybko. I wam pokażę, co to takiego jest. Myślałem, że tam w ogóle mam iść, nie wiedziałem. Czy tutaj skaczemy, czy nie. Tak, tam jest jakieś miejsce zaznaczone. Tego rąba widzicie? Tutaj o. Cja. E, można powiedzieć, że to jest jedno ważne miejsce. Fajne miejsce, tak. A, <laughs> trzy kupię. Bam, bam. A, i teraz chciałbym... E, piasek działa... Nie, grawitacja działa na piasek, tak? Ta jaskinia cała jest zbudowana z e, części, które nie działają na grawitację. Na przykład to. Więc chcę coś spróbować. Tak. Ona jest bardzo długa. Pokażę wam ją. A zaraz spróbujemy. Popatrzcie, to wszystko zwykły piasek. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie wiem, w jaki sposób to się tak zrobiło dziwnie. Tak. I tam jeszcze. Tylko tu nic nie uszkodził. Chciałbym mieć zaplanowane. O właśnie, popatrzcie. To jest bardzo długie. Czyli jestem sobie kimś, tak? E, czekajcie. Um, to może zostać. Idę sobie tutaj. O, kaktus. Ścinam sobie kaktusika. Tutaj zamieszkam.
Tak, tu zamieszkam. Tylko sobie zniszczę to kilka tych. Tutaj zamieszkam. Tu sobie postawię to. I co jest? Wow. Wow. Co tu się dzieje? A, możecie się zastanawiać, czemu ja mam tak dużo zamszowego bruku. Tak, to jest zamszowy bruk. No, zaraz wam pokażę, co fajnego znalazłem. A, tam jeden. Nie. Tu jest aż cztery. Tak, mm, <laughs> to tyle. Chciałem wam pokazać, tak? Jep. E, no, dziwne. Nie spotykałem jeszcze całych ja... całych jaskiń aż e, z taką grawitacją, która nie działa. Tak. No i wyobraźcie sobie, że ktoś był tam po prostu i chciał podskoczyć czy coś i z, po prostu postawił jeden klocek. Wow. E, no, nie dożyłby. Czekajcie. E, zbliża się noc. Mm, mam dużo e, schabu. Tak, pieczonego schabu. Mm. A to przez to, że... Czekajcie, poprawię sobie telefon. Tak, jest trochę lepiej. Mam sześćdziesiąt dwa schabu. sześćdziesiąt dwie sztuki schabu. A to przez to, że po prostu e, zabijałem dużo świń. Wow. Tylko tu pada? Tu już nie pada? A, pada. To jest dziwne. Te drzewa są dziwne. Ale kiedyś zajmiemy się wycinką całego tego lasu. Tylko mm, po prostu muszą mi się <laughs> skończyć jakieś zasoby, nie? Na razie mam dość dużo. E, bo wycinałem około... Tak właśnie to chciałem wam pokazać. Znalazłem to. I tak to teraz <laughs> wygląda. Jeszcze to całe wytnę. Niedługo, tak. C. Ale nie na filmie. Mm, może trochę, ale na pewno nie na tym. Bo na tym filmie mamy dużo do... Uff, <laughs> muszę wam dużo pokazać. Pokazać co... Wow. Zamszowy bruk. Wow.
Mm. Tak, w tamtą stronę. No pada. I to ładnie pada. No i już sześć minut trwa film, a ja nic takiego jeszcze <laughs> nie zrobiłem. To będzie chyba właśnie tylko filmik taki pokazowy. Ogólnie robiłem trochę, jakby nie było. Zrobiłem <gasps> konik. Tam są koniki, tak. I tu są też moje świnki. Jak widzicie, jest ich dość dużo, a tam jest coś, czego wam nie mogę pokazać. Nie mogę. Świnek jest bardzo dużo. Naprawdę. Mnożyłem je i mnożyłem je i mnożyłem je. No, szczerze mówiąc, kaktusów też dużo mnożyłem. Tak, kaktusów też dużo mnożyłem. No i zaraz wam coś pokażę. Teraz, tak, to jest mój domek. Eee, tam <laughs> muszę cię podglądać. Nie widzicie nic na pewno. Teraz to sobie zamkniemy, to sobie zamkniemy. Mhm. Idziemy na pierwsze piętro. Tak, właśnie nie tak. Teraz musimy wejść na drugie piętro. I teraz patrzcie, <laughs> tak. Nie jest to normalne. To jest coś w stylu takiego symbolicznego pióro... E, czekajcie, jak się nazywało? Pióronochron? Burzo... Pio, piorunochron, piorunochron, tak. To jest taki piorunochron. A teraz patrzcie. Tak. <laughs> E, to jest pan Simpson. E, rodzinka Simpsonów, tak. Tutaj będzie jeszcze drugi pan Simpson. Tam będzie jeszcze może pani Simpson? Nie, w ogóle. <laughs> Na razie zobaczymy. A tam... Już wam pokazuję, co tam jest. Au! Ała. osiem minut minęło, a ja jeszcze nic nie zrobiłem, co chciałem zrobić w tym odcinku. Znalazłem dużo law. Mm, w ogóle nie wiedziałem, że tak mm, może sobie podać śnieg, gdzie sobie chce, naprawdę. Naprawdę, gdzie sobie chce. Ale to nic takiego. Zbudowałem skrzynię. To będzie skrzynia, tak, to będzie skrzynia. I teraz wróciłem do tej swojej pierwszej bazy. I tam, tu na razie nic nie ma. I tam dużo, dużo owiec miałem. Zrobiłem sobie farmę owiec. Jak widzicie, tego najwięcej. Przetapiałem bardzo dużo. Na szczęście mieszkam koło pustyni, więc nic takiego. Patrzcie, dwa diamenty. Wow, to jest takie na naprawdę. Eee, tak, ale diamenty nie są duże. I teraz patrzcie, jakby się tam dostać.
To nie działa. Więc co musimy zrobić? Ba. I tu się otworzyły takie. Teraz patrzcie, na przykład chcemy pomarańczową. To jest takie symboliczne i dostajemy pomarańczową. E, jak to się działa? Po prostu za przyciskiem jest to. I sobie możemy włożyć pomarańczową. Mam <laughs> akurat po staku tylko brałem, żeby po prostu mieć e, tak symbolicznie, wiecie. Ale tam mam tego naprawdę dużo. Tak. Mm, bardzo dużo brązowej tutaj zmarnowałem. To są właśnie kabelki, które otwierają. Nie, ty nie działasz. Przepraszam. Które otwierają. Tak, widzieliście? Tak, widzieliście. Dobra. E, zrobiłem sobie też kilof, e, który po prostu... Czekajcie, jak on się nazywał? Jedwabny dotyk dwa. Tak. E, I zamierzam znaleźć dużo diamentów. Trochę już znalazłem. Chyba około staku diamentów mam. Wydobyłem nim właśnie je. Czekajcie. Czekajcie. To tam było. Dobra, pokażę wam. E, tak, wydobyłem nim je. Oczywiście jeden mi nie starczył. Miałem dwa. E, jeden był chyba jedwabny dotyk cztery, drugi jeszcze mam, on jest tak w połowie. Mm, w połowie zniszczony. Tak. Coś w tym stylu. Zejdziemy sobie tutaj, czekajcie. E, to było tu. Mm. O, tutaj, patrzcie. sześćdziesiąt, widzicie? Wow. I też wydobywałem węgiel, bo ruda węgla wygląda dość ładnie. Można coś by z tego zbudować. Coś naprawdę fajnego. Nie wiem, może tylko ja mam takie dziwne, nie wiem, coś, dziwne skojarzenia. E, redstone też, trochę. E, po prostu <laughs> miałem ten kilof przy sobie, więc co znalazłem, to wydobyłem. Tu e, to te sztabki złota znalazłem oczywiście w domku, w... W którym domku? W tym, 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 jak się nazywa? W dżungli. I tak samo mam zaczep na linkę. Więc można by coś wykombinować z zaczepem na linkę. I w tym odcinku zajmiemy się czymś fajnym. Bardzo fajnym. Naprawdę. Chciałbym e, wybrać się. To znaczy wybrać się. Po prostu chciałbym się przejść. Odcinek trwa już dwanaście minut. Chciałbym się przejść do tamtego wąwozu, ale odcinek miał nie trwać dwadzieścia minut, więc... A jeszcze tu mam jeden. O, lepkie tłoki też tam były w tym tym. Jeśli nie wierzycie, możecie sami rozkopać, jeśli znaleźliście coś takiego. I znajdziecie dokładnie to samo, co ja. Hmm, to sobie zostawimy. To znaczy może coś więcej, nie?
O, jest. Dobra, czekajcie, wyjdziemy sobie tymi drzwiami. Tak, nie idę spać. Nie, nie idę spać. Jeszcze znajdziemy ten wąwóz. Gdzie on był? On był gdzieś... On był tu. A, nie miałbym jak do niego zejść, przedtem skakałem. <laughs> Ale nie chcecie wiedzieć, jak to wyglądało. Jak widzicie, wszystko jest ładnie oświetlone. Nie! Ej, widzieliście to? Ja mam fuksa. <laughs> Naprawdę dużego. Jaki fuks. On jest naprawdę wielki. Nic nie wydobywałem, żebyście po prostu widzieli. Co ja tu mam w ogóle. Wow, takie. Żebyście powiedzieli. Mówicie wow? Ja się cieszę. Eee, <laughs> nie ta strona. Wykopałem na samym końcu, bo był naprawdę piękny teren. Jak widzicie, jest tu dużo wszystkiego. Najwięcej żelaza. Więc no, wow. I wykopałem sobie w pewnym miejscu dziurę w dół do poziomu diamentów. I tam... I nie, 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 nie umieraj. Nie umieraj, nie. Żyj. Żyj. Muszę potem tą lawę jakoś zagrodzić. Przeżyjesz. O, właśnie tu. Aha. Dobra, schodzimy. Dobra, wypadł. Nie. Gdzie to jest? Nie zdobyłem tego? Nie, jak to tak? A, to tu leży. I patrzcie. Jeszcze takiej jaskini nie wygla... Nigdy nie z... Nie zna... A! Nie znalazłem. Jeszcze jej całej nie zwiedziłem nawet. No to zrobię sobie z wami. Tak, ale jest naprawdę ogromna, jak widzicie. Tam jeszcze ściągnę coś jeszcze do góry, nie wiem w ogóle. E, no i zaczynamy wydobywać. O, tu jest dużo rzeczy. Odcinek będzie trwał około siedemnastu minut, to jeszcze trzy. Ale tu jest węgla. Ja... Przyda mi się węgiel. Tak. Zużyłem tu bardzo dużo pochodni, jak wiecie. Um, chciałbym to jakoś odrobić. Na szczęście węgla mam dużo. Nie muszę się oszczędzać. Tak. E, tym razem nie, bo właśnie chcę mieć węgiel i różne takie rzeczy, więc nie wziąłem tego kilofa z jedwabnym dotykiem. No bo wiecie. Węgiel. Nie było to do niczego potrzebne. W ogóle słyszałem, że rudy występują koło siebie. Czyli jeśli... Mm, który to jest poziom? Dziewiąty. A, to, to może nie być już diamentów. No, ale mniej więcej. To już ósmy? Tak, zostawię to włączone. Więc jeśli na przykład, no nie wiem. Jeśli tu na przykład mam węgiel, to gdzieś tam. Albo gdzieś, e, gdzieś tam, nie?
Ej. Jeszcze takiego fuksa nie miałem. Ja. No, no, no. To już jest, to już jest dziwne aż. Mnie to dziwi. Was nie? Trzy diamenty, e, cztery diamenty. Wow, dobra. Wydobywamy diamenty. Jeden, pięć diamentów. Trzy, cztery, pięć. No, no. Tu już raczej nic nie będzie. Pięć diamentów. Ja. To jest coś. E, złoto na razie mi nie jest potrzebne. Ej, tam coś jest? Czy to po prostu takie... Wejdę tam. Tu nie wydobywałem na razie, ale to sobie zostawię, wiecie, taką na czarną godzinę. Jeśli tam słyszycie, to moja głupia siostra się drze, bo tu debil. I w ogóle. Tak. Ale... Co tu jeszcze jeden wąwóz? Ja! <gasps> Ej. To na poziomie osiemnastym mogą występować diamenty? Nie, to niemożliwe. To musi jakbyś jakiś Bóg być. Chyba ich nie wydobywam, boję się w ogóle. Ale dobra. Je. Dwa! Dwa diamenty. Jaki fuks. Ja! Dwie rudy koło siebie? Ja! Ej! Ja! Co tu się dzieje? Ej, no bez jaj. Teraz to już przesadzają. Przesadzają. Bez jaj. Spodziewałem się jeszcze kilku. Ej, miałem pięć po tamtym, mam szesnaście. To co, jedenaście diamentów to było? Jaki żal. Ej, no jedenaście diamentów to jest w jednym miejscu, to jest niemożliwe. Nie. To jest jakiś bóg w ogóle, nie wiem. Tu lawa zaraz wypłynie, zabije mnie i w ogóle weźcie. Się boję. Ta, odcinek trwa już siedemnaście minut, ale wiecie co? Tyle diamentów to ja jeszcze w życiu nie miałem. E, w jednym tym. Ale będzie na kilofy. Tu jest koniec. Jeszcze się przejdziemy w drugą stronę, zobaczymy, co tam fajnego. I właśnie chyba skończę ten odcinek. Ach, jak ja nie lubię lawy. To jest ogromne. Ogromne. I no słuchajcie, ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. Nie mam tego. Nie mam pochodni. Jeszcze siedem. Tam jest coś dziwnego. Trzeba to sprawdzić. Jeszcze pięć. Jo!
No nie! Jak to tak? Ej, ja sądzę, że mi się już nigdy nie skończą w ogóle nic. No, no to na razie żegnam na dzisiaj. <laughs> Tak, wydobędę wszystko. No to cześć i zapraszam ponownie w następnym odcinku. Cześć!